Pamiętajcie, papierosy to zło. Tak na marginesie. A tak po drugie, to mam coś zajebistego dla fanów Polaka i antyfanów. Ogólnie wszyscy, co znają Adriana Polaka, wiedzą, że kiedyś była taka sytuacja, że jednym butem kopałem, a na drugim stałem. I teraz mam taki pomysł, że chcę wylicytować jak największą kwotę za te buty. Mogę nawet, jak będzie wysoka kwota, oprawić w jakiś, kurwa, nie wiem, złotą ramę. Co tam byście sobie wymarzyli? Zobaczymy, jaka kwota będzie. I tą kwotę w całości przeznaczę na cele charytatywne. Ale nie zrobię tego tak, że pierdolnę gdzieś kasę i tyle. Tylko wezmę te pieniądze, będę nagrywał filmy, gdzie będę chodził, na przykład kupował karmę dla zwierząt, zawiozę do jednego schroniska, będę jechał gdzieś dalej samochodem, pomogę jakiemuś biednemu, takiej nieświadomce. Jak chcecie, to mogę nagrywać z tego filmy, żeby wam pokazać, że to było realne, bo takie akcje robię już od 20 lat i się nigdy z tym nie pucowałem. Ludzie, którzy doznali takiej pomocy ode mnie, zawsze mówiłem im, nie mówcie nikomu, to jest tylko dla was. A teraz chcę wam troszeczkę serca otworzyć i pieniądze wszystkie. Jeszcze pomyślę, gdzie tą zrobię licytację, żeby było najlepiej. Może z Boxdelem albo z Wojtkiem Golą pogadam. Może z Wojtkiem Golą pogadam. I sprzedamy te buty, czyli tą całą agresję, którą tam wyładowałem, przeznaczmy na dobry cel. I nie chcę, żeby to było traktowane na zasadzie coś przeciwko Polakowi. Nawet Polak, Adrian Polak, zrób to. Pomożemy ludziom. Nawet z tobą mogę jechać, ale od następnej gali ci mogę dopierdolić, tak sportowo, bo mnie wkurzasz w niektórych kwestiach. Ale ostatnio mi się nie podobało, że Amadeusz pojechał troszeczkę w kierunku twojej mamy i ogólnie prosiłem go parę rzeczy, mnie olał, więc powiem ci jedno, zamyka oczy w czasie uderzeń Amadeusz. Albo to poprawisz, albo Polak cię zgasi. I powiem wam jeszcze coś dziwnego. Obstawiłem wszystkie walki i Amadeusz, zaskoczę cię, postawiłem na Polaka. I nawet ci powiem na ucho później, albo napiszę na kartce, jak Polak to skończy. Jeżeli posłucha dobrze trenera i weźmie dużo z tajskiego boksu, to To wykorzysta to, że zamykasz oczy, nie? I dla wszystkich paw życiowych, tak, to ja jestem ten pierdolnięty. A nie chcielibyście mnie w loży szyderców albo jako konferencjer? Ja się nie pucuję, tylko po prostu stwierdziłem, jeżeli byłem na początku w tym fejmie i mam wrócić, a ten kręgosłup mnie jeszcze trochę napierdala, mam nie walczyć na czwórce, to mogę tam zrobić jakieś zamieszanie. No, pozdrawiam. I pozdrowienia dla moich kochanych mordeczek, bo tych jest coraz więcej i za to was kocham.